Sheep Szit, piwo, które wypuścił browar Birbant. Tak się akurat złożyło, że raz na rok Birbanty zaskakują nam, e, nas piwem wykręconym. E, piłem na wrocławskim Beer Geek Madness Currywurst. Było świetne. Mm, butelkowe już tak nie do końca. Natomiast przede mną jest piwo w stylu Smoked Extra Stout. Piwo, które, którego słód Pale Ale, dokładnie trzysta siedemdziesiąt kilo, czyli około trzydzieści procent zasypu słodu, było wędzone na kupach owiec. Jest to dosyć popularny, hmm, chciałem powiedzieć proceder, ale metoda e, wędzenia na Islandii, ponieważ tam jest bardzo mało drzew. E, te drzewa, które tam rosną, są pod ścisłą ochroną, więc Islandczycy za bardzo nie mają na czym wędzić, wobec tego wędzą na suszonych kupach. Akurat w tym wypadku owiec. E, chłopaki spotkali inny browar gdzieś tam w Wielkiej Brytanii chyba, ile dobrze pamiętam. No i tak powstało to piwo, którego etykieta osobiście mnie powala. Jest bardzo ładna, spójna, jak na buteleczkę zero trzy. Mamy tutaj taki element oscypka. Poprawiłem ostrość, więc powinno się wszystko ostrzyć bez zbliżenia obiektywu. A więc mamy podpowiedź, że chodzi tutaj o wędzonkę typu oscypkowego. A jak z tą wędzonką, to zaraz zobaczymy. Krótko i na temat. B L G dziewiętnaście jeden, a więc e, taka górna granica F E S-u. Zobaczymy, czego można się tu ocze-, czego można tu oczekiwać. No od F E S-u e, na pewno można byłoby oczekiwać czekolady e, chociażby. E, alkohol siedem, I B U trzydzieści trzy, a więc nie za mocno, a wobec tego to jest wskazówka, że będzie tutaj grała rolę, może grać tutaj rolę wędzonka. Szkło e, chyba, chyba mam akurat to szkło, które tu jest polecane. E, edycja limitowana, Crafted Beer. E, dawno, dawno temu w mroźnej Islandii, o, piwowarzy Jarsan i jakiś tam Ku-, Kulafson chcieli uwarzyć wędzonego stouta, szukali surowca, no i wiadomo, że wyszukali kupy. E, sprawdźcie, posmakujcie tego unikalnego stoutu nie tylko w święta, a więc piwo świąteczne, choć nie tylko, z mrugnięciem oka. E, słody Pale Ale, słód wędzony. No i mam tutaj skreślone. Nie wiem, co to jest. Trudno mi powiedzieć, bo jest skreślone akurat tak, że nie mogę tego odczytać. Coś jest w cudzysłowie.
Słód wędzony w owczych kupach? Trudno powiedzieć. Coffee Light, biskut, biskut czekoladowy pszeniczny, czekoladowy pszeniczny, chmiele Willamette, drożdże U S zero pięć, dwudziestego trzeciego listopad dwa tysiące siedemnastego, zero trzydzieści trzy, kapsel birbantowski. A że nie mam kapsla birbantowskiego, wobec tego otwieram. O, czasami na niektórych kapslach mam problem. Czekolada. No czekolada. Ewidentnie leci czekoladka. Piwo ciemne, jak na fesa przystało. Tak leję, żeby tego nie odgazować. A wleję wszystko, co tam. Piwo czarne. Proszę bardzo, może się tak lepiej będzie ostrzyło. Piwo czarne, na dole rubinowe przebłyski. Czarne, może źle powiedziałem. Wrażenie czarnego, aczkolwiek ciemnobrązowe. Piana w miarę dobrze zbudowana. Nie biała, a taka kremowa. Przede wszystkim czuję czekoladę. Poszukuję wędzonki i chyba jej nie czuję. Kurczę, nuty. Ale takie nuty oscypka. Tutaj atmosfera jakby domowa sprzyja temu. No myślę, że takich nut nie wyczułbym na, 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 w pubie. Chyba nie. Za dużo zapachów się miesza. Delikatne nuty oscypka, ale na granicy placebo. Natomiast wszechobecna jest czekolada i ciut kawy. Wasze zdrowie, e, browarze Birbant oczywiście, też wasze, e, zdrowie widzów. Słodycz. Bardzo ciekawe. Piwo jest nawet głębokie, złożone, w miarę gęste. Ehm, faktycznie można powiedzieć, że solidny. Nawet dolna granica, powiem wam, e, Risa. Gęste, treściwe, mało zgazowane, a więc to będzie sprzyjało na pewno sesyjności tego piwa. E, łatwe do przyjęcia. E, przede wszystkim czekolada, za chwilę kawa, wędzonka, placebo. Nie przeszkadza mi to, aczkolwiek no e, akurat w tym piwie Uważam, że jest położony nacisk na tą, trochę za mocny nacisk na tą, na te owcze odchody. I tak jakby ludzie tego szukają. Jest to kontrowersja, niektórzy mówią, że tego nie wypiją. Spieszę donieść, że żadnych owczych odchodów ja tu nie czuję, w ogóle żadnych nie, nie czuję. trzysta siedemdziesiąt kilo Pale Ale'a e, na zimno wydmuchanego czy, czy, czy wędzonego tym, tymi kupami. E, jeżeli mam oceniać, to curry wurst był bardziej dokręconym piwem na, na, na sto procent. Otrzymujemy tutaj w tej butelce solidnego fesa, moim zdaniem, chociaż tu jest napisane, że jest to Smoked Extra Stout. Smoked Extra, znaczy Smoked Extra Stout, rozumiem, czyli Smoked. E, pff, mówię, bardzo nisko, bardzo nisko, ledwo czuć to, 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 tą wędzonkę. Faktycznie oscypkowa. Na granicy postrzegalności. Piwo jest e, według mnie bardzo poprawne, bardzo przyjemne, e, bardzo nisko zgazowane. Podejrzewam, że za chwileczkę już to wypiję. E, bardzo fajny pomysł. Natomiast marketing, ma-, marketingowy, mm, ta etykietka jednak, żeby taka, e, łyżka dziegciu w beczce miodu, em, nie, nie potwierdza się w zawartości tego, tego szkła. Piwo dobre, ale jeżeli szukacie, e, sheep, żebym się nie mylił, sheep to jest owca, e, kupy, e, owiec to, to nie. Z tego co wiem, zbierali chłopaki chyba dwa tygodnie na polskich halach, e, te odchody w formie wysuszonej. Może za mało. Mimo wszystko solidne piwo, bez wad, e, spokojnie wytrąbię w, krócej niż pół godziny, co jest dla mnie bardzo dobrym efektem. E, polecam. E, zależnie od ceny, e, sami się przekonajcie, być może ktoś z Was już pił. Czekam na oceny. Do zobaczenia.